Poniedziałek, 27 lutego 2023. Czas na aktualizację, wbiegła aktualizacja. Tydzień temu, jak pamiętacie, byłem na Kubie, odpoczywałem i chyba widać po mojej twarzy, że odpocząłem, relaks na plaży. Chociaż ta kubańska rzeczywistość, którą poznałem, jest straszna. I teraz wracając do dobrobytu, mam inną świadomość mojego życia i ten. W każdym razie zrobiłem film z Kuby, zgrałem właśnie materiały na laptopa. Jak widzicie, tutaj już gotuję, szykuję się, bo dzisiaj wyjeżdżam w trasę. O pierwszej, drugiej będę na bazie i jadę do Des Moines na środę, także muszę się spinać. Robię pranie. Tutaj są ujęcia z Kuby zgrane. Zobaczymy, kiedy to zlepię, ale prawdopodobnie podczas tej trasy. Krótki wyjazd do Des Moines to akurat będzie ten na topie. Wróciłem wczoraj o godzinie 11 wieczorem do domu. Wylądowałem jakoś tak o 9:30 na lotnisku. 9:15. O 11 w domu byłem. Byłem już w domu. Także to jest to, co u mnie słychać. Kluski mi się przygotowują. Na Kubie generalnie było bardzo fajnie. Teraz pytanie, znaczy ja nie mam z reguły <laughs> w nawyku odpowiadać, może nie trollingowi, nawet, znaczy ja podejrzewam, skąd to idzie, ale czasami mnie to bawi, nie? Bo to są takie komentarze, które próbują podbudzić uczucia i przeważnie jest tak, że ktoś napisze coś, że lubię cię bardzo, ale i później całe epitety, przeważnie 20-30 linijek różnych komentarzy, tylko żeby gdzieś złapać jakąś zadrę, żeby wzbudzić emocje i w ten sposób ktoś testuje, co na kto jest wrażliwy. A jak już jest komentarz edytowany, to już mamy na bank albo 95% do czynienia z farmą trolli. Dobrze, pytanie numer 1. Pytanie do aktualizacji. Jaki cennik miała? Chodzi o tą dziewczynę, którą poznałem na Kubie. Nie pojechałem tam w celach takich, jakie sobie właśnie tutaj próbujecie niektóre trolle wyobrazić. Tak naprawdę de facto tą dziewczynę znam już ponad 1,5 roku. Koresponduję z nią dość regularnie. I to był jeden z moich powodów, dlaczego mówię lepiej po hiszpańsku. Po prostu poznałem ją przez mojego znajomego i tak sobie piszemy i chciałem zobaczyć naprawdę, jak wygląda kubańska rzeczywistość poza hotelem. A to, że powiedziałem, że poznałem ją tak jadąc rowerem, to była taka trochę ściema, no ale trzeba czasami coś pościemniać w filmach, nie? Także cennik, nie wiem, jaki miała cennik, trzeba było ją zapytać. No ja <laughs> Nie korzystam z takich usług. Ale najciekawsze jest to, że te same niki, oczywiście bez żadnej fotografii, bez żadnych tych subów czy coś, od razu dostają lajki, dużo łapek w górę i od razu, i często, gęsto najpierw komentują przychylnie, później nagle zmieniają swój odwrót, nagle znikają z kanału, bo są zajęte trollowaniem innych rzeczy i po prostu wyzywają ludzi od różnych rzeczy na kanale. Od wszystkiego i przeciwności. Na przykład, że jestem lewakiem, że jestem gejem, że jestem nie wiem czym. No, <laughs> lewakiem nie jestem, jeżeli już, to mam poglądy centro, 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 czyli biorę z każdej strony, co mi się wydaje. No i jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, to ma problem, bo dużo ludzi też mnie ocenia według swojej miarki, ale ja wiem, co ja myślę. Pytanie numer 2. Jak jesteś w trasie, czy zdarzyło się tobie zachorować? Rozumiesz dwójkę i te sprawy. Znaczy, no z dwójką jeszcze mi się nigdy nie zachorowało. Chociaż raz mnie, czy dwa razy mnie przycisnęło, no to wtedy się jedzie na najbliższą autostację i się idzie do ubikacji. Tylko najgorsze jest to, raz mi się tak zdarzyło i to mi dało też dużo do myślenia. Miałem szczęście wtedy. Stałem na zamkniętej autostradzie w Wyomingu, no gdzieś na zadupiu totalnym, w Gwizdowie. Wszędzie samochody, autostrada zamknięta i wtedy jest problem. Trzeba zawsze ze sobą wozić, znaczy nie toaletę przenośną, bo nie lubię robić tego w kabinie, gdzie gotuję i jem, ale gdy się nie ma wyjścia, no po prostu zwykłą reklamówkę, no trzeba sobie jakoś radzić, no przecież nie wyjdę i nie będę wystawiał tyłka przy wszystkich, prawda? Raz mi w życiu to się zdarzyło, to było chyba w 2014, no. Życie w trasie. Jak jest zamknięta autostrada, co się zrobi? Pytanie numer 3. Czy nie myślałeś o zakupie drukarki atramentowej? Miałem dwie drukarki atramentowe. W traku się one w ogóle nie sprawdzają, bo trak za dużo trzęsie. Od kiedy mam laserową, na którą dałem trochę więcej, 8 lat i cały czas działa. Taki to był typ trzech pytań, taki to był typ aktualizacji. Kończę ją, bo muszę się spinać, bo za półtorej godzinki, 2 godzinki wychodzę z domu. Rafał Zazuniuk, kierowca zawodowy. Dziękuję Wam za uwagę. Pa!